Cześć, chciałabym dzisiaj Wam powiedzieć, a także zaprezentować i przekazać, że gramatyka na poziomie B dwa wcale nie jest trudna. E, dzisiaj ugryziemy temat, e, Futur zwei, który w ogóle został owiany taką złą sławą, ale chcę to odczarować. Chcę Wam pokazać, że będziecie używać zaraz tego Futur zwei. E, I to jest, słuchajcie, tylko taki zalążek tego, co znajdziecie w moim kursie B jeden, B dwa, e, co wchodzi w skład tego kursu. O tym powiem za chwileczkę. Najpierw zajmijmy się, em, chociaż jedną kwestią tego naszego czasu, das Futur zwei. Das Futur zwei, äh, drückt, äh, die Vermutung über die Vergangenheit aus, czyli Futur zwei, słuchajcie, mm, wyraża między innymi wyraża przypuszczenie w czasie przeszłym. Czyli właściwie kiedy użyjemy tego Futur zwei? Użyjemy, słuchajcie, w takich sytuacjach jak ktoś się napy-, nas pyta, gdzie jest Martin? A my odpowiemy, hmm, on chyba poszedł do domu. Albo o, moja siostra jest nerwowa, albo wygląda na zdenerwowaną, chyba musiała pokłócić się z mężem. Ale boli mnie brzuch, chyba za dużo zjadłam. E, czyli mamy przypuszczenie dla czasu przeszłego. Wo ist Martin? Gdzie jest Martin? Er wird nach Hause gegangen sein. On chyba poszedł do domu. E, I to jest właśnie przykładowe zdanie Futur zwei. Er wird nach Hause gegangen sein. I to nam pokazuje trochę elementy składowe, jak tworzymy zdanie Futur zwei. Na miejscu drugim mamy czasownik werden, odpowiednio odmieniony, zaś na dwóch ostatnich miejscach mamy najpierw Partizip zwei, a następnie czasownik posiłkowy sein lub haben w formie bezokolicznika. Oczywiście dopasowujemy to sein lub haben zgodnie z tymi zasadami, e, z perfektu. Czyli jeżeli tutaj mamy gegangen, no to będzie wiadomo sein, czyli wo ist Martin? Er wird nach Hause gegangen sein. Gdzie jest Martin? On chyba poszedł do domu. E, oder, ah, na, nein, ich habe Bauchschmerzen. Ich werde zu viel gegessen haben. Czyli o nie, boli mnie brzuch, chyba za dużo zjadłam. Oczywiście, my mówimy pewnie, mm, jeżeli nie znamy Futur zwei, to mówimy te zdania inaczej. Mówimy vermutlich habe ich zu viel gegessen. Przypuszczalnie, zapewne, chyba za dużo zjadłam. Em, czyli używamy słówek w stylu właśnie vermutlich, wahrscheinlich und so weiter und so fort. Oh nein, meine Schwester ist so traurig. Sie wird Streit mit ihrem Mann gehabt haben. O nie, moja siostra jest taka smutna. Ona chyba się pokłóciła ze swoim mężem. Czyli mamy znowu przypuszczenie w czasie przeszłym. Czyli jeżeli coś przypuszczamy, że coś się wydarzyło, To wtedy właśnie użyjemy Futur zwei. Ktoś się na przykład spóźnia na spotkanie i myślimy sobie, on chyba spóźnił się na pociąg, on chyba spóźnił się na autobus. E, to są właśnie te wszystkie zdania, do których użyjemy e, czasu przyszłego Futur zwei. E, to jest jedno ze znaczeń czasu przyszłego, ale jak e, myślę, że jak widzicie, ta gramatyka na poziomie B dwa wcale nie jest trudna. Trzeba ją po prostu, e, słuchajcie, zobaczyć na przykładach, zobaczyć w różnych sytuacjach. W taki właśnie sposób przedstawiam Wam każde zagadnienie gramatyczne w moim kursie B jeden B dwa. Dodatkowo, słuchajcie, po każdej lekcji, a jest tych lekcji łącznie piętnaście, jest to piętnaście głównych lekcji, każdą lekcję poświęcam na jedno z zagadnień gramatycznych z poziomu właśnie B dwa i po każdej takiej lekcji mamy cztery kolejne krótkie e, nagrania, w których e, mówię Wam zdania właśnie zapisane z tym danym zagadnieniem, o którym mówiłam, tak? Czyli jeżeli e, mamy lekcję o Konjunktiv zwei, mm, jest sobie ta lekcja czterdziestominutowa, trzydziestominutowa, wszystko Wam tam wyjaśniam, opisuję właśnie w taki sposób, to wtedy po tej lekcji mamy cztery kolejne krótkie filmiki, w których usłyszycie tylko zdania w trybie przypuszczającym Konjunktiv zwei. Zdanie dwukrotnie usłyszycie w języku niemieckim, a potem dopiero tłumaczenie, tak żebyście mieli szansę również samodzielnie sobie to zdanie przetłumaczyć. Jest to, słuchajcie, najlepsze ćwiczenie, żeby używać w ogóle danego zagadnienia, e, w mówieniu i w zrozumieniu tego zagadnienia, ponieważ Wy się z tym osłuchujecie. Widzicie to zagadnienie gramatyczne w wielu różnych sytuacjach. Widzicie to jako część, e, zdania, część mowy. I to jest, słuchajcie, najważniejsze. Czyli kurs składa się z piętnastu lekcji, każda lekcja to, e, jedno zagadnienie. Po każdej lekcji mamy cztery kolejne krótkie filmiki, w których słyszycie zdania z danym zagadnieniem. Łącznie jest około czterdziestu zdań do każdej lekcji, czterdziestu takich dodatkowych zdań. Więc jest tego, słuchajcie, odgrom, po prostu jesteście w stanie bez problemu z tym zagadnieniem się osłuchać. Em, dodatkowo do każdej lekcji mamy dołączony plik P D F. Mm, tam jest wszystko rozpisane to, o czym mówię w lekcji głównej, czyli jeżeli tłumaczę Wam Futur zwei, czy Konjunktiv zwei, czy, czy, e, wszystkie Präpositionen, to tam w tym P D F-ie wszystko macie rozpisane, to o czym mówię, a także jest dołączony Arbeitsblatt, czyli dziesięć zdań do przetłumaczenia dla Was. Oczywiście również są odpowiedzi, tak by się sprawdzić, e, czy na pewno te zdania zostały przez Was dobrze przetłumaczone. Słuchajcie, no i jeszcze, e, będzie niespodzianka, e, niespodzianka, ale powiem Wam, e, To, to w ogóle pojawi się pierwszy raz u mnie na kanale, u mnie w sklepie, że coś takiego będzie i to będzie, otrzymacie to w cenie do tego kursu. Będzie to limitowane czasowo. O tym powiem Wam już w najbliższych dniach, godzinach, co to będzie za niespodzianka. Słuchajcie, tak, to będzie można było otrzymać tylko w okresie promocyjnym, a okres promocyjny kursu będzie trwał przez dwa tygodnie, e, tylko przez dwa tygodnie i wtedy, słuchajcie, właśnie nie dość, że dostaniecie tą niespodziankę, to jeszcze będzie niespodzianka cenowa, a mianowicie za ten kurs zapłacicie dwieście dziewiętnaście złotych zamiast dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych, więc cena jest super atrakcyjna. Ona jest dlatego super atrakcyjna, bo wolę, żeby wielu z Was mogło skorzystać, żeby ten produkt był dostępny dla większości z Was, a nie taki produkt, wiecie, luksusowy w trochę złym tego słowa znaczeniu, że po prostu byłby niedostępny e, dla wielu z Was, e, ale i tak on jest luksusowy. <laughs> I tak jest luksusowy, ponieważ omawiam tam naprawdę trudne treści w prosty sposób i to jest, słuchajcie, luksus, bo wtedy te zagadnienia, które wydają nam się niedostępne, one są dla nas dostępne. Mało tego, one są przez nas po prostu używane. Naprawdę, po tym kursie Konjunktiv eins e, będziecie w stanie w Konjunktywie eins po prostu mówić, chociaż usłyszycie w lekcji e, mm, czy w mowie takiej potocznej, codziennej, powinniście tego Konjunktiv eins używać, ale to już w kursie. No dobra, na niespodziankę, co to za niespodzianka, jeszcze chwileczkę poczekajcie. Kurs będzie w sprzedaży od dziesiątego października, czyli od poniedziałku od godziny osiemnastej. Wtedy też w poniedziałek pojawi się tutaj na YouTubie filmik, w którym powiem na pewno już o tej niespodziance. I jeszcze będę mówiła przez te dwa tygodnie właśnie o kursie, zdradzała co nieco takie właśnie smaczki, co w tym kursie znajdziecie. Tak, i słuchajcie, jeżeli ważne bardzo, jeżeli macie jakieś wątpliwości, pytania dotyczące tego kursu, to koniecznie piszcie w komentarzach pod tym filmikiem, czy na mojego maila, czy na Facebooku. No dobrze, to widzimy się, słuchajcie, dziesiątego października, wtedy Wam zdradzę niespodziankę, która będzie, już teraz wiem, że będzie hitem. Do zobaczenia i usłyszenia. Koniecznie używajcie Futur zwei i koniecznie napiszcie swoje przykładowe zdania Futur zwei pod tym filmikiem. I dajcie znać, czy ten Futur zwei rzeczywiście jest taki trudny.